Agencja Rozwoju Regionalnego ARES, Urząd Marszałkowski przy współudziale Powiatu Sokólskiego zorganizowali konkurs dla młodzieży szkół ponadgimnazjalnych mających na celu rozwój wiedzy ekonomicznej i zachęcenie do aktywności gospodarczej. Z Liceum Ogólnokształcącego w Sokółce udział w konkursie wzięło udział 8 uczniów, którzy przygotowali własny pomysł na biznes, opracowali profesjonalne biznesplany i kapituła konkursu wyłoniła spośród wszystkich uczestników 3 laureatów. Pierwsze miejsce zajął uczeń klasy drugiej Piotr Tumiel, który niebawem otrzyma nagrodę w wysokości 1000 zł. Drugie miejsce zajęła uczennica klasy drugiej Monika Raczkowska. Trzecie miejsce również uczennica klasy drugiej Aniela Maria Tolko. Uczniowie pracowali nad swoimi pomysłami i na biznes pod opieką pana profesora Stanisława Marchiela.
Wygrałam konkurs dzięki napisaniu pracy, w sumie biznesplanu na temat pasiaka na Kresach. Mój biznesplan opierał się na sprzedaży miodu i produktów pszczelich, czyli wszystkiego, co może wyprodukować pszczoła.
Czy do biznesu trzeba podchodzić z pasją, jako hobby, jako rozrywka?
W moim wieku uważam, że to powinna być przede wszystkim rozrywka i jakieś hobby. W już dorosłym życiu to powinna być już bardziej poważne decyzje i to już powinno być traktowane jako praca.
Jakie masz plany na przyszłość?
Chciałbym zostać przedsiębiorcą, ale nie wiem, jak to się potoczy w dalszej mojej karierze, w ścieżce rozwoju życiowego.
Czy pracowałeś nad tym sam, czy miałeś jakąś pomoc może nauczycieli, może kolegów, może ktoś ciebie zainspirował do tego?
Na pewno zainspirował mnie mój nauczyciel, bo bez niego nie wygrałbym tego konkursu, bo nie wiedziałbym, że to w ogóle taki konkurs istnieje. Ale do samej inicjatywy napisania pracy i tematu pracy zainspirowała mnie pasja mojego dziadka i mojego brata, którzy zajmują się pszczelarstwem.
Jak wyglądała wasza praca nad konkursem? Czy ktoś was zainspirował do wzięcia udziału, czy samodzielnie do tego podeszłyście?
To ja do tego podeszłam samodzielnie, bo od dziecka podobały mi się takie miejsca turystyczne, przykładowo dla osób z większych z miast, gdzie mogły się po prostu przenocować na takim domku we wsi.
Ja po prostu przeglądałam internet i przeczytałam renowacja mebli i tak jakoś mnie natchnęło, aczkolwiek też jak koleżanka od małego, jakby to powiedzieć, Maluję różne rzeczy i właśnie na tym też polegał mój biznesplan, że będę przeprowadzać renowację mebli.
Czy to, w czym wzięłyście udział, to jest jakaś krótka przygoda z biznesem, czy łączycie z tym przyszłość swoją?
To ja bardziej łączę przyszłość z tym biznesplanem, ponieważ dla mnie to jest takie wyzwanie, w którym można się stać kimś w życiu i jest to wyzwanie, którego chciałabym się podjąć w przyszłości.
Ja natomiast nie wiążę z tym przyszłości, aczkolwiek co będzie, to jeszcze zobaczymy.
Moją recepturą na sukces może być inspiracja moimi rodzicami, bo również prowadzą biznes, w sensie pracują w takich miejscach, gdzie jest biznes prowadzony, jak i otaczające mnie życie, bo jednak w filmach jest bardzo dużo biznesmenów lub w artykułach różnych są również opisywani i jakoś inspiruje mnie to, jak oni mają życie związane z tym.
A moim zdaniem trzeba zrobić, tak jak pani mi zawsze powtarza, burzę mózgów i wybrać najlepszą opcję.